Cześć, tu Madzia i witam Was w kolejnym odcinku z serii Battlefield 3. Dziękuję, naprawdę dziękuję Wam serdecznie za wszystkie rady, za poradniki, które zaczęliście specjalnie dla mnie kręcić i w ogóle za wsparcie w tej grze, bo naprawdę gra mi się spodobała, a pierwszy raz gram w tego typu grę i <laughs> wiem, że ja strasznie lamię, ale no zrozumcie, że to pierwszy raz coś takiego gram, ale no <laughs> naprawdę świetnie się przy tym bawię. Dzisiaj wracamy do naszych misji. Tak, tutaj ostatnio skończyliśmy. I spróbujemy tutaj... Tak, połóż się najlepiej. Spróbujemy tu przeżyć. Może ty byś tylko kucnął, co? Człowieki jakieś chodzą. Idź sobie, no. Dobra, powiedzmy, że to nie są nasi.
PLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
No, ja już znam tą waszą pomoc, coś mi się zdaje. Przecież trzymam tego, no. Nie ucz mnie. Już ostatnio kucałam.
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji.
Pff, gadaj sobie jeszcze. Tak bardzo zwracaliście mi uwagę, że ja muszę przeładowywać broń.
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji.
No i dobra, dobra. Powtarzasz się, panie. No, ja mam rozumieć, że ja teraz tylko z nożem zostałam.
Do wszystkich, tu dowódca Szajbusów.
PLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
Przegrupować się w punkcie ewakuacyjnym Lima. Wycofujemy się, odbiór.
Dobra. Tam na górze jakiś siedzi. Ja go zaczepiać lepiej nie będę.
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji.
No i dobra, dobra. Ja sobie tutaj ładnie chcę popełzać na razie.
PLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
Myszu, won mi stąd! Idź mi stąd. Idź mnie stąd. Idź. Mówiłam, żeś poszedł, mówiłam. Teraz za ogonek i do widzenia.
PLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
دیدی کجا رفتن؟ نمی‌تونن زیاد دور رفته باشن.
Kucnij. Kucnąłeś tam, kucnąłeś. Dobra, mam zdobyć od tego broń.
Tak, dawaj gnada. Ej, nie zabić mnie tu. Ja stąd uciekam. No, schowaj się. Dlaczego nie mogłem stamtąd wyjść? Dobra, powiedzmy, że ja ich muszę wszystkich ten wybić. Dobra, tędy mam wrócić na ten parking? Czy z drugiej mańki? No. Ała, przeładuj. Dobra, już widzę, którędy mam wrócić. Wyłaź za te skrzynki. Dobra, nauczyłem się przeładowywać. Żeby nie było. O, jak cię boli, ja ci mówię. Idź mi stąd. Ci mówię, tak się drzesz, jakby cię naprawdę bolało. A, i z tego co mi powiedzieliście, to tutaj nie ma większego znaczenia broń, jaką teraz mam, bo ta misyjna jest spoko. A dopiero jak będę grała na multi, że będę musiała zmieniać. Dobra, widzę was tam. Gdzie oni są? Znaczy byli. <laughs> Aha, i jak słyszałam, jak się naciśnie V, dobra, pamiętam. Oj, nie krzycz na mnie. To się pojedynczo strzela na V. Dobra. Jeszcze dziś jeden jest. Może ciężko to jest, bo tu jest ciemno. No dobra. Chodź tu. Już? Dobra, rozumiem, że nie już. Chodź tu. Dobra, tu się miałam dostać. Schowaj się. Wy moi czy nie moi? Ja was mam zabić? Dobra, powiedzmy, że was wystrzelę.
No powiem wam, że o wiele lepiej mi się gra, jak sobie zmieniłam tą strzelanie na takie, wiecie, pojedyncze. Dobra, tędy nie przebiegnę. Dawaj tędy szybko. Oczyść teren żołnierzy, dzięki. Wściekłego kota jakiegoś słyszałam, pragnę nadmienić. Dobra, tam są, widzę. Idź ty! Idź pan. Zmieniaj. Granat we mnie, ja ci dam granata. Weź się może połóż całkiem, o. Odpełznij, tak. Nie chcę, żeby oni mnie zaraz zdjęli, nie? Stąd we mnie strzelasz? Aha, tu jesteś na dole, spoko. Dobra, wycofuj się, wycofuj. Dobra. Wiem, że on tu jest gdzieś jakiś. Dobra. Wstajesz, stary. <laughs> Wstałeś. <laughs> Cofnij się kawałek. Dobra. Teraz mi wstań tak. Dobra, już wiem, gdzie jesteście wy. Jeszcze do mnie strzelaj, jeszcze. Gin ty w tym kontenerze. Dobra, zaraz ja zginę. Kucnij. Przeładuj sobie. Boże, ja ten murek zaraz rozbiję całkiem, a on będzie dalej żył. Dobra, jeszcze inny koncept mam. Kucnij. Przeładowane. A ty co tu? No i do widzenia.
Ja wam tu dam nie podchodzić, o. No. Jeszcze ktoś? Myślę, że ja sobie tutaj teraz szybko zbiegnę. Do widzenia. Mogłam w sumie od razu tu się skitrać. Może te wrzeszczące koty na mnie rozbrajają. A ty co tu? No. Jak? Przez mur? A. No dzięki, wiem, że nie żyję. Super. No tylko nie mówcie, że od początku. Przynajmniej tutaj na dole, gdzie byłam. Aha, tutaj na górze jestem, dobra. Aha, wy dalej tu się kitracie. No, zginął. Ale stamtąd mnie będą pewnie ostrzeliwać. No a jako? Dobra, już idę, idę, już, nie strzelać we mnie. Mogliście uprzedzić, że kolejne misje będą trudne. No dobra, dla was nie są trudne. Ja tu się... Idź. Przeładuj. Właśnie, dlaczego ja nie mam granatów? Oni mają. Próbuj, próbuj jeszcze strzelać. Dobra, ten leży. Ej, czy ja się tu zblokowałam, że się zapytam? Ej, ja się tu zblokowałam w tym momencie. O, dobra, udało się wyleźć. Kucaj.
O, ja ci mówię, boli ci niesamowicie. Aha, tu się kitrasz, jeden, wyłaź. No wystaw ten łepek. Dobra, mniejsza, tutaj jeden się kitra. Skąd ten tu z karabinkiem się wziął? A tak, pamiętam, on tu był. Dobra. A, zapomniałam przeładować te mniejsze. Czy było w miarę czysto? Dobra, ja tam jeszcze jakiegoś słyszę. Idź ty gadzie, jeszcze raz mnie ty zabij, to ty popamiętasz, ty. Super, jeszcze mnie zamkli.
Chowając się, okrywacie się hańbą!
O już, od razu hańbą. Ty hańbę widziałeś.
اینجا تیر بزنید. اونجا بکشین لامصبو.
No, do widzenia. Jest tu ktoś jeszcze? Też umiem strzelać, no. Dobra, powiedzmy, że ich tu nie ma. No. Dzięki, dzięki, ja chcę się wydostać jednak. Weź tu padnij. Tak, ale nie w ten sposób padnij, Boże. Chyba nigdy jeszcze przy żadnej grze nie byłam tak skupiona jak przy tym. Tu uważaj, żeby cię nie zastrzelili, tu uważaj, tam uważaj, no. No nic.
Dobra, wiem. Tu będzie granat.
اونجا تیر بزنید. اونجا بکشین لامصبو. مواظب باشین.
Bliżej było jeszcze stanąć, wiesz? No pan gdzie? No pan tu! No, żegnamy. Dobra, ja sobie spróbuję tamtędy. No ale jak nie patrzeć, to mi każe tutaj podejść. Dobra. No, dobra, ja chcę wyjść i tak. Wstawaj. No. Wyjdź. Wróć tu. Było bezpiecznie. Przeładuj. <laughs> Teraz mogę teraz tędy jakoś przeskoczyć. Bo jak znowu tam... Tu się kitrają, o. Tu nie wyskoczę. No muszę przez ten autobus przejść, tylko niech oni mnie nie wystrzelają. Nie rzucaj we mnie granatem, mówię do ciebie. Chyba dostał jeden. Tak, jeszcze się budynek na mnie dzisiaj nie zawalił. No dzięki. No wyskakujecie tak znienacka dzisiaj, no. Ja tu się stresuję.
Ani kroku, skurwiele!
No i zamknij się!
Blackburn!
No wróciłam się, ma stary.
Ale się cieszę, że cię widzę.
Ja ciebie kurwa też.
Za jakieś pół godziny każdy tutaj będzie mógł liczyć tylko na siebie. Dalej, spierdalamy stąd.
No to spierdalamy, no. Skoro tak mówisz? No, ale powiem wam, że od razu mi aż ulżyło. Ktoś ze mną jest, nie czuję się samotna tu.
Szajbus, tu Szajbus 1-3. Chyba dochodzę już do punktu zbornego. Miasto wygląda z deka inaczej bez budynków.
Rób co musisz. Ospreje odlatują za 5 minut.
Co, ja mam iść przodem oczywiście? Chodź. Ła, jakie one tu fajne zabawki mają, te Czeczeńce.
Zajmę się drzwiami, chodź!
Och, się obudził nagle. Dzięki.
Sieć wojskowa informowała, że w mieście są zamieszki, a w Iranie miał miejsce zamach stanu. A wszystko to dzięki uprzejmości PLR.
Aż takie buty? Czemu to jak szybko biegasz, że ja się ciebie zapytam? Siema, wróciliśmy. Aha, mamy tam wejść, dobra. No ja bym się po raz enty nie... Ała, nie obraziła, jakbyście mi nie zasłaniali. Ja nawet nie wiem, z której strony strzelają. Dobra, wiem, widzę. Dobra, tam ich nie dosięgnę. Montes, to ty mi wiecznie zasłaniasz, gadzie. Spróbujemy tak. Moglibyście mnie jeszcze uprzedzić, z której strony oni tu przychodzą. Ale dobra, nie, to nie, maski bez.
Wyłaź za tego słupa, ty. To jeszcze ktoś gdzieś? Czy mogę zejść? A, tu żeście przyszli. Ja wiem, z której strony u was jest 12. Aha, dzięki. Już, biegnę, biegnę. Dawaj łapę. No. Mam cię, jej. To z podtekstem zabrzmiało, no sorry. I się powaliło. No nic. Misja polowania. Nice. Ale słuchajcie, polowanie zrobiłem w kolejnym odcinku, bo nie wiem, ja tak się staram wpatrywać tych moich przeciwników, żeby w nich trafić, żeby oni we mnie nie trafiali, że nie wiem czemu, czy to z tym jest spowodowane, ale oczy aż mnie tutaj łzawią i bolą, więc na dziś dosyć tych herezji z nimi. Tak, jeszcze cutscenka.
Przerwij mi, jeśli się pomylę. Faruk al-Bashir i PLR przejmują władzę praktycznie tego samego dnia, kiedy ma miejsce trzęsienie ziemi. Stają się zagrożeniem. Kilka tygodni później posyłamy przeciw nim 50 tysięcy żołnierzy. Zaczyna się wojna w Iranie.
To ma być lekcja historii?
Jaką rolę odegrałeś w polowaniu na Al-Bashira?
To dość ogólne pytanie.
Czy to nie pingwiny z Madagaskaru?
W takim razie pozwól, że doprecyzuję. Chodzi o pierwszą misję.
Początkowo naszym zadaniem była ocena zniszczeń po nalotach na północną część Teheranu.
Ocena zniszczeń. Po co to robiliście?
Taka procedura. Szukaliśmy celu o dużym znaczeniu, który miał zostać wyeliminowany.
Nie wyglądasz mi na człowieka, który przejmuje się procedurami.
Powiedz mi, jakie były twoje relacje z porucznik Colby Hawkins, pilotem myśliwca F-18?
Nijak.
Romans był.
Nie znam jej.
W takim razie pewnie byłbyś zaskoczony, słysząc, co dla ciebie wtedy zrobiła.
No i zapewne co ona zrobiła, dowiemy się w kolejnym odcinku.
Hawkins, mamy pierwszy poziom alertu.
Siema.
Zmiana planów. Zaraz startujemy. Dowództwo ma dziś dla nas coś specjalnego.
Dobra, czyli ja rozumiem, że będziemy latać.
Nie jakieś tam pitu-pitu, wsparcie oddziału lądowego.
Ja nie znoszę latać. W jakim bądź grze ja nigdy nie znosiłam latać.
Wiadomo, że to misja uderzeniowa.
Tak więc no, kolejny odcinek będzie jeszcze cięższy dla mnie, bo nie to, że ja mam lęk wysokości, to nie znoszę po prostu latać w grach. Ale myślę, że dam sobie radę. Jeszcze raz w ogóle dziękuję Wam za wszelką pomoc udzieloną mi. Mam nadzieję, że jeżeli dzisiaj też coś durnego robiłam, to mi to wypomniecie i powiecie, jak powinnam to robić poprawnie. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam za obejrzenie tego. No, trzymajcie się i cześć.
W powietrzu są już irańskie